Przechodzę do spotkania Benfiki z Santą Clarą. Santa Clara była ta rewelacja z zeszłego sezonu, gdzie w zeszłych rozgrywkach piłkarze Santy, Santy Clary zakończyli sezon na, szóst-, na piątej pozycji, trzy punkty przed Vitorią Guimarães. To jest słabiej, no ale to, co zrobiła Benfica w końcówce, tracąc bramkę w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie, przez całą drugą połowę drużyna Santy Clary grała w osłabieniu, no bo Paulo Victor dostał czerwoną kartkę. No i tutaj trzeba jasno powiedzieć, że Benfica sama jest sobie winna straty dwóch punktów. Benfica już w czwartym swoim meczu, w piątej kolejce traci punkty, bo tak jak już wcześniej wspomniałem, mecz z Rio Ave rozegrają dwudziestego trzeciego września. I jakby teraz wracając do tego spotkania, Benfica objęła prowadzenie w meczu. Pavlidis dobił strzał Otamendiego, no ale ten sam zawodnik popełnił fatalny błąd w końcówce i w dziewięćdziesiątej drugiej minucie Vinicius Lopes strzelił na jeden do jednego. No i Santa Clara zdobyła dzięki temu e, punkt. Santa Clara nie zakwalifikowała się do fazy ligowej Ligi Konferencji. Przegrało dwumecz z Shamrockiem Rovers, zespołem z Irlandii, będąc od nich gości. W dwumeczu dokładnie jeden do dwóch przegrali ten dwumecz z Irlandczykami i nie awansowali do fazy ligowej Ligi Konferencji. Pozostaje gra w lidze, Pucharze Ligi, gdzie zmierzą się z Bragą, ale to dopiero dwudziestego dziewiątego października. A w następnym meczu ligowym Santa Clara podejmie Alverkę, a Benfica najpierw zagra w Lidze Mistrzów u siebie z Karabachem, a później za A F S-em w następnej kolejce, szóstej już kolejce.
Rozgrywek Ligi Betclic Ligi Portugal, a potem to zaległe starcie z pierwszej kolejki z Rio Ave.
Nie zapominaj.
Więc tak to po prostu wygląda. A ja zachęcam Was serdecznie, drodzy widzowie, do subskrypcji kanału Kochamy Sport na najwyższym poziomie. Zachęcam również do tego, żeby zostawić łapki w górze oraz komentarze pod tym filmem. Trzymajcie się. Cześć.